Chciałbym Państwu przedstawić w tej chwili osobę, która jest numerem jeden w województwie kujawsko-pomorskim na liście Nowej Prawicy Janusza Korwin-Mikke. Jest to człowiek z ogromnym doświadczeniem, który już doskonale wie, jak ten system działa, ponieważ jest w nim dłuższy czas. Jest urzędnikiem, doskonale wie, co trzeba zmienić. Przed Państwem Jacek Kostrzewa.
Dobry wieczór Państwu. Ja nie będę dzisiaj mówił o tym, co chciałbym zmienić, natomiast chcę Państwu zaprezentować historię Polski, historię ostatnich jej dwustu lat w takiej pigułce. To będzie pigułka jak z cyjankiem. Powstanie listopadowe, klęska i emigracja. Powstanie styczniowe, klęska i emigracja. Wrzesień tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, klęska i emigracja. Druga wojna światowa, Jałta, klęska i emigracja. Solidarność, lata osiemdziesiąte. Klęska, stan wojenny i emigracja. I wreszcie mamy sukces. Przyjęli nas do Unii Europejskiej. I emigracja. Proszę Państwa, to nie jest sukces, to jest klęska i emigracja.